Cześć, witajcie w Nickk888 i witam was serdecznie w filmiku, w którym chcę pokazać wam jakość tego mikrofonu, który sobie kupiłem parę dni temu i moim starym mikrofonem. Będzie to opowieść, która się nazywa Krótka opowieść o miłości. Jest to wymyślona, mam nadzieję, że wymyślona krótka opowieść o kobiety, która miała chłopaka i skończyło się to źle. No, więc zapraszam was do słuchania tej opowieści, tego filmiku. Ja się z wami żegnam i no, dużo zabawy z tym. Aha, PS, jeszcze tak dodam, że czasami będę się albo jąkał, albo się coś źle wypowiem. Też po prostu przez to, że ja tak z polskiego nie jestem dobry, ja mieszkam w Niemczech i uczę się niemieckiego, a polskiego to nie mam, więc przez parę dobrych lat już nie czytałem po polsku, więc trochę wyrozumiałości. Cześć! Krótka opowieść o miłości. Kobiety są naprawdę dziwnymi stworzeniami. Kiedy w grę wchodzi chłopak, przeważnie racjonalne myślenie idzie na bok. Płeć żeńska woli kierować się sercem i później cierpieć. Zna konsekwencje podejmowanych czynów, jednak w głębi duszy wierzy, że może będzie inaczej, że się ułoży i będzie dobrze. Jak już niejednokrotnie powtarzałam, ludzie się nie zmieniają. Zawsze zostaną tacy sami. A w każdym bądź razie zostanie w niej jakaś mała cząstka dawnych ich. Kamil był wcześniej w wielu związkach. Przeważnie jego związki kończyły się z tego powodu, iż chłopak nie potrafił szanować dziewczyn. Zdradzał, oszukiwał, wyzywał. Owego razu spotkał Natalię. Stwierdził, że jest ona najpiękniejszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek znał i za wszelką cenę chciał ją zdobyć. I udało mu się. Natalia wielokrotnie spotkała się z opinią ludzi, którzy ostrzegali ją przed tym chłopakiem. Ona natomiast zawzięcie twierdziła, że on się zmienił, że już tak nie jest. A faktycznie nie był przez pewien czas. Później wciągnął dziewczynę w poważne długi i zostawił z dzieckiem. A ona dalej uparcie wierzyła w to, że on ją kocha, że jej nie zostawi. A jednak. Czasami, kiedy o czymś myślimy, warto wypowiadać swoje myśli na głos. Nie powinni się podejmować ważnych decyzji pod wpływem chwili czy emocji. Moim zdaniem powinno się przemyśleć to, co będzie dla nas lepsze, bo nie kto inny, jak my sami decydujemy o swoim losie. A prędzej czy później, jeżeli coś miało się źle skończyć, to się źle skończy.